Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk M41S Płomień Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki 1 lipca. Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, witam was na CSGO Skinsie. Dzisiaj robimy sobie koseczkę ze Spring Case'a. Z książki za 12,60 naszą metodą bitewną. Ostatnio mi to po prostu najbardziej się podoba, najlepiej mi się to nagrywa, więc lecimy z tym. Pamiętajcie o najlepszym kodziku na stronie, czyli kod WOWKA, to 10% więcej przy wpłacie, 2,10 na start. No i możliwość dostania jednego z tych oto niesamowitych gratisików właśnie przy wpłacie z moim kodem. Są nawet dwie koseczki, więc powodzenia, po prostu wpłacając macie szansę na każdego z nich, więc myślę, że super opcja. No i co? Zaczynamy sobie dzisiejszy odcinek. Grać i wpłacać można do 18 roku życia. My sobie bierzemy tak, Spring Case jest tutaj, wersja standardowa. Czekajcie. Dobra, będzie po 8 i jedna będzie większa, czyli 3 bitwy na stać, czyli nie polecimy na 4 osoby. Będzie przesada na 4 osoby. Myślę, że robimy na 3, na 3 i zależnie od tego, jak nam wyjdzie, czyli na przykład jeśli będzie jedno zwycięstwo przynajmniej, to ostatnia też będzie na 3. Jeśli nie będzie zwycięstwa, ostatnia bitwa będzie najmocniejsza, ale będzie po prostu 1 na 1, czyli zrobimy sobie właśnie coś takiego. Dobra, nie będę czekać tam pół minuty, może nawet mniej w sumie poczekam, ale łącznie może było z pół minuty. Startujemy sobie z botami, startujemy sobie z botami. Co tutaj ciekawego Spring Case rzucisz? Najciekawszym skinem, jaki rzuciłeś, jest emeczka w StatTraku. TP90, kurczę, ono jest słabe, ale Factory New albo jest coś ze StatTrakiem. Pamiętam, o, jest coś ciekawszego, ale isamu trafia jeszcze ciekawsze, bo trafia Angry Moba w Wellwormie, czyli to jest lepsze. Ale spokojnie, 4 skrzynie jeszcze są, więc może akurat coś bym trafił. Nie no, kolejny 5-7 w jego rękach. Tym razem troszeczkę gorszy. No i blisko, blisko było, żebym ja trafił. Niestety nie trafiam. Dwie ostatnie szanse na zwycięstwo. Kurde, no czemu, czemu, czemu? No Cortex jest dosyć spoko, ale Fuel Injector, Tech 9, no to niestety go miażdży i to jak chce. Więc bitwa ogólnie bardzo mocna, lecz niestety nie jest zwycięska po mojej stronie. Troszeczkę mnie to martwi. Odejmuję jedną skrzyneczkę z tej bitwy i lecimy znowu na 3 osoby, żeby ta 1 na 1 w razie czego była jak najmocniejsza. Ja też skorzystam pewnie sobie tutaj z punktów tych bryłek złota, które po prostu zebrałem. Udaje się tutaj zebrać nad przeciwników, więc start już się rozpoczyna po prostu. Bitwa już się rozpoczyna. Czy widzimy coś lepszego? Nie widzimy. Kolejna skrzynia. Czy widzimy coś lepszego? <laughs> Niestety znowu nie widzimy. Fajnie, że te 5-7 mi trochę posiadały. No nie, widzieliśmy, że Labota isamu udało się aż dwie sztuki. O, Fobosik jest ciekawszy troszeczkę. No ale nadal bez szału. To co, nieporównanie to, co było w tamtej bitwie. O, siada nam nie, troszeczkę punktów, bite punktów i jest tek, proszę, proszę, proszę. Dobra, całe szczęście.
Kurde, tak. Ja pierdzielę, co się tutaj dzieje? Błagam, błagam, błagam. StatTrak jakiś czy coś takiego. Nie, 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 nie. CSGOSKINS nas nienawidzi. CSGOSKINS nas po prostu nienawidzi. Już tak pięknie to wyglądało, moi drodzy. To by tak pięknie, tak ślicznie to wyglądało. 1 na 1 to by było zwycięskie, ale nie byłoby tak mocne. CSGO Skinsie, czemu nas tak nienawidzisz, kurczę? Czemu to musiało tak wyglądać? Więc zostaje nam ta ostatnia bitwa właśnie 1 na 1. Strzelamy sobie po 1000 baryłeczek. Strzelamy sobie mniej więcej 1000. Gdzie jest 1000? 1015. Środek, lewa, prawa. Nie widzimy jeszcze żadnego pięciogwiazdkowego. Chciałbym chociaż zobaczyć, jak ten pięciogwiazdkowy wygląda, no nie? W przypadku 1000 właśnie punktów. Właśnie bitewnych. No i dobra, wszystko poszło, wszystko poszło. Mamy te 142. Ogólnie rzecz biorąc, sam Spring Case naprawdę dobrze wypada w dzisiejszym odcinku, tylko jest problem właśnie ze zwycięstwem. Żeby nie było problemu ze zwycięstwem, no to naprawdę byłoby kozacko. Więc tak, mamy 11 skrzyneczek, czyli to jest po prostu rekordowa ilość w dzisiejszym odcinku. Zdobywam, pojawia się przeciwnik. Więc drogi przeciwniku, proszę. Całe szczęście nie ten najmocniejszy. Mogło być gorzej. Mogło być gorzej. Mógł trafić tego najmocniejszego TK. Czy on chce mnie dzisiaj zmiażdżyć? Kurczę, ziomeczku, uciekaj. O, dawaj, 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 ciekawe. Dobra, jest troszeczkę podgonienie, więc tutaj lecimy. Mamy P250 SIA, więc prowadzenie jest moje tutaj. I kurde, no i tracimy niestety te prowadzenie. Dajemy płaczącą minkę. Teraz siada AWP-czka, kurde, no niewielkie są różnice, niewielkie są różnice. Na pewno szanse na zwycięstwo są duże, bo aktualnie znowu prowadzimy, dajemy sobie tutaj znowu tą minkę. Dwie meczki, jego jest brzydszy stan, więc moja będzie minimalnie lepsza. Ostatnie trzy skrzyneczki, słuchajcie, co my tutaj utrafimy w tych ostatnie dwie, niech on tylko nie trafi nic przemocnego, dobra, nie ma na razie nic przemocnego. W ostatniej, niech nie trafia nic potężnego, niech nie trafia nic potężnego. Tak jest, tak jest. Patrzcie na różnicę. Patrzcie na różnicę. Ja pierdzielę, że to
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od 5 do 7.
się udało, że to się udało. Nie, Spring Case grubo, grubo, bardzo grubo leci ta skrzynia. Zrobimy jeszcze jedną cztero, tylko nie chcę jakoś mega mocno iść w tą skrzynię, dajmy 5 i na 4 osoby. I to będzie ostatni raz w dzisiejszym odcinku ze Spring Case'em, przynajmniej solo, no nie? Nie wiem, jak później podejdziemy do kolejnych skrzyneczek, ale spróbujmy jeszcze 20 łącznie sobie otworzyć, licząc tutaj wszystkich.
Zobaczymy, co to będzie, bo potrafi zaskoczyć ta skrzynia. Chyba nawet bez boosta lepiej je otwierać niż z boostem. Pamiętam, że boostowane dosyć często braliśmy. On jakoś mocno ten boost tam nie zmieniał, więc ten Spring Case wydaje... O, hu, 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 hu. Nie, jest trafiony dobry skinek. Jest trafiony bardzo dobry skinek. Prowadzenie nadal jest raczej moje. Oczywiście, że tak. Ta bitwa ma szansę tutaj zatrząść jeszcze tym odcinkiem. Jeśli trafimy jeszcze jednego jakiegoś super mocnego skina, bardzo bym prosił. Nie, nie, nie. Tak, tak, tak. Minimalne różnice jest. Minimalne różnice jest, moi drodzy. Wielu tutaj już pewnie nie wierzyło. Pewnie. Kurczę, powiedzą, przerypie, po co on to robi? A właśnie po to, drogi widzu, że właśnie nam się udało. Zróbmy metodę u linijek, dwóch linijek. Tylko kurczę, metoda dwóch linijek. Tutaj nie ma, znaczy jest niby budżet. Czekajcie, jest niby budżet na te dwie linijeczki, tak mi się przynajmniej wydaje. Tylko czy to jest fajna metoda? No fajnie dosyć nam wychodziła. Czekajcie, nawet moglibyśmy pójść jeszcze mocniej, ale czy ja chcę? Czy ja chcę iść jeszcze mocniej? Dobra, zrobimy tutaj. Schodzimy tą linijkę niżej. Dobra, lecimy z metodą linijek. Metoda linijek była z trzema graczami, tak jest. Dwie linijeczki tutaj, skrzyneczek. Totalnie każda inna, łącznie 12 skrzyneczek. Ta metoda naprawdę srogo działała, srogo działała, nasypała kosek, że pod full, więc zobaczymy, jak będzie dziś. Ogólnie nawet jeśli nie wyjdzie, mamy równiutko drugie podejście. Nie wiem, czy to jest przeznaczenie, żeby zrobić dwie takie bitwy. Jeśli to zwyciężę, to i będzie jedna. Jeśli zwyciężę, to będzie jedna. Nie próbuję kolejny raz, więc wjeżdżamy na początek z AWP. No przecież fajnie trafia gruby. <laughs> Gruby fajnie trafia. Tutaj niestety procentówka bez skina. No to była procentówka. Tutaj taka standardowa dosyć skrzyneczka CS-owa, więc tutaj może być raczej... O kurde, ten digielek też mocny. Ten digielek też jak najbardziej mocny. Ej, ten gruby come to kebab leci za mocno. On leci totalnie za mocno. No ale teraz mamy procentówkę. Jeśli ten procencik mi akurat siądzie, no niestety nie siada, niestety nie siada, ale jakby siadł ten procencik, to miażdżymy go od razu. Ninja Case, z czym tutaj wejdziesz? Uuu, z czymś ciekawszym, moi drodzy. Więc tutaj powoli, minimalnie coś tam podszarpuje tutaj tego prowadzącego przeciwnika, minimalnymi kroczkami, coś tam do niego podbiegam. Giga była również troszeczkę, tak wiecie, podszczypuje, podszczypanki są na razie takie i na koniec, wiecie, go tak dobije, tak kurde, mocny skin wlatuje i gościu jest dobity całkowicie. Jest dobre, ej kurde, tutaj naprawdę te małe kroczki ciągle się przytrafiają, nie wiem czy ta...
Ja pierdzielę. Co tutaj się stało? Widzieliście to? Minimalne kroczki. Krok za kroczkiem zabrakło takich małych rzeczy. Dzisiejszy odcinek to jest odcinek małych rzeczy, no nie? Że małymi rzeczami dwa razy zwyciężyłem i raz przegrałem. Nie, dwa razy teraz przegrałem małymi rzeczami, więc jest 2-2. Zobaczymy, jest to ostatnia bitwa lub bitwa, która może doprawić bardziej do rękawic. Bardziej nas do rękawic może doprowadzić. Jest jeden przeciwnik, czekam, słuchajcie, dosłownie, nie wiem ile w sumie, nie wiem, 5 do 5 liczymy. Raz. O dobra, jest gruby, słuchajcie, jest gruby come to kebab, więc mamy rewanżyk. Gruby, tym razem jestem już rozgrzany w tej bitwie. Widziałeś, że zacząłem już trafiać lepsze skiny, więc myślę, że jesteś w tarapatach. Myślę, że jesteś w tarapatach. No nie, nie ma procentów. Tutaj są ogólnie dwa razy procentów. To było jeden, chyba był 1% i to jest 1% Gamma Doppler. Więc to są naprawdę przemocne skiny. No tutaj gruby już nie ma tyle farta. Mimo prowadzenia tutaj nie ma tyle farta, co miał wcześniej. Siadają tutaj solidne skiny. Niestety Dziubę ma najsolidniejszy skin. Najsolidniejszy skin jest po jego stronie. No na razie nic się zbytnio nie dzieje, więc teraz procentóweczka 1% Gamma Doppler. Totalnie nikt nie trafia Gamma Dopplera, ale wiadoma sprawa, to jest 1% tylko na trafienie. No i tutaj Scar niestety trafia do Dziubego, który umacnia swoje prowadzenie. No i jest jeszcze mocniejszy, jest jeszcze mocniejszy w tej bitwie. Nie, tutaj nadal nic się nie dzieje na moją korzyść. Ponownie. O, coś się, ale no Desolate Space jest lepszy niestety. No coś tam zacząłem rzucać, ale Desolate Space jest zdecydowanie lepszym skinem. No ponownie coś tam podszczypuję, ale to jest za słabe. To jest za słabe, podszczypanki są. No i ostatnia, no Spring. Jakbyś, kurde, tak... Czekajcie, CZ to może... To mogło być to. To mogło być to, tylko że ta CZ była w lepszym stanie. Ale naprawdę, dzisiejszy odcinek mega, mega gruby. Działy się tutaj rzeczy i myślę, że niewiele brakło, żeby to był naprawdę fajnie zakończony odcinek. Nie tym razem, ale myślę, że kolejnym może się już udać. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.